Hej ho. Tak sobie pędziłem mą czarną strzałą i oczom mym ukazał się on. Żalnik. To wejdziemy sobie na chwilę, <clears throat> bo jest temat. Witajcie, cienie tego cmentarza. Przyszedłem do was w odwiedziny. Nie jestem wrogiem. Jestem ciekaw. Szukam u was odpowiedzi. Zawsze warto się przywitać. Temat jest taki, że niedługo, za niecały miesiąc, jest taka symboliczna noc w roku. Cały świat ją przeżywa, niejako obchodzi. <clears throat> To jest ten przełom Święta Zmarłych i w ogóle. Jest taka opcja, że... Znaczy opcja. Jest taki rytuał magiczny. I w tym rytuale operator przywołuje anioła zgonu, a wszyscy zebrani mogą mu wręczyć dwa podarunki. Jeżeli przyjmie, nie byłem na rytuale, na którym by nie przyjął, to można wykupić dwie osoby na rok od śmierci. Znaczy w sensie, że po niej nie przyjdzie przez najbliższy cykl, czyli do następnego roku. Czy działa, czy nie działa? No jak na razie sprawdzało się. <laughs> Idę, mówię do ciebie, więc jest nie najgorzej. I teraz pytanie. Nieważne, czy wierzysz w magię, czy nie, tak samo jak nieważne, czy wierzysz w grawitację, czy nie. I czy uważasz, że Ziemia jest płaska, okrągła, czy kwadratowa, nie ma to żadnego znaczenia. Pytanie jest inne. Czy mimo swej wiary lub jej braku interesuje cię taki rytuał? Czy jesteś osobą, która chciałaby coś takiego zrobić, stanąć w kręgu i powiedzieć, słuchaj, mort, <laughs> jak to mawiał, no to każdy tak mawiał właściwie, Mortimer, <laughs> mort. Jest taka sprawa, mam tu dla ciebie dwie rzeczy i chciałbym dwie osoby. I teraz co? Kogo? Na siebie? Na ciocię? <laughs> Na partnera? Partnerkę? Dziecko? Na kogo? Masz dwie szanse, jeśli się zgodzi. Jeśli nie, to nie. Co zrobisz? Ja wiem, temat mało popularny, ale jest taka możliwość. Nie ma skryptu, ale są osoby, które potrafią to zrobić. Ba, są osoby, które to robią. <laughs> Wiem, że to zrobią. Ja też to zrobię. I zastanawiam się, kogo zaprosić.
Się okaże. Nie no, nie wzbudzam teraz jakichś tu emocji na zasadzie, wiesz, mnie zaproś, mnie weź, no nie. Do takich rzeczy nie da się wziąć kogoś, kto ma nieogarniętą psychikę do tego stopnia, że ucieknie z kręgu, kiedy zobaczy, jakby to ładnie powiedzieć, tego, który przyjdzie. <laughs> Na pewno raz w życiu zobaczy go każdy. I takie pytanie poddane pod refleksję. Czy zanim się znajdziesz w takim domku, bo on po ciebie przyjdzie, czy nie lepiej byłoby go zawołać, znaczy zawołać, brzydko nazwałem, przywołać kilka razy, jeśli się zgodzi pojawić i się z nim oswoić, żeby w tym momencie próby by było takie, o cześć, znamy się, widzieliśmy się tyle razy, tyle razy robiliśmy wspólnie wino, staliśmy razem, wiesz, w kręgu. To już? No już. To teraz? No teraz. Jak to będzie? No to zobaczysz, to ci pokażę. No to chodź, no to idę. No i po sprawie. <clears throat> No jeżeli masz kumpla, który po ciebie przychodzi, no to jest inaczej niż jak widzisz typa po raz pierwszy, jest wielki, jest czarny, jest z kosą i to już koniec. Tak uważam. No ale dobra, przyjdzie miesiąc, w którym ta energia będzie bardziej, że tak powiem, aktywna, to sobie do tego wrócimy. Wychodząc z cmentarza, warto się pożegnać. Żegnam się i dziękuję i wykonać jakikolwiek gest odcięcia, tak by te energie, ani byty, które tu są, nie poszły za człowiekiem. Tak więc ja się żegnam. Moje pytania zostają otwarte. Trzymaj się, hejho.